Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, Dawid z tej strony. Dziś kolejna recenzja magazynu LEGO Star Wars z dodatkiem w postaci promu Palpatine'a. Najpierw oczywiście rzut oka na magazyn i jego zawartość. Tutaj na okładce widzimy kapitan Phasmę. Bardzo podoba mi się jej y, strój, jej, no wiadomo, on jest taki sam jak wszystkich innych szturmowców, jednak ten właśnie kolor, ten srebrny jest no wyjątkowy. Szkoda, że pojawiła się tylko w jednym secie, no w zasadzie dwóch i także jako właśnie taka figurka tego typu. To nie liczę jako setu z takimi malutkimi minifigurkami. Dlatego no jeden set to troszkę mało, szkoda, że właśnie też w tym dość drogim, ale może pojawi się w kolejnych częściach Gwiezdnych Wojen, czy może w jakichś innych setach. Dlatego no jestem cierpliwy i jeszcze nie zakupuję, nie dokonuję zakupu tamtego zestawu. Tutaj mamy prom Palpatine'a. Jak możecie zobaczyć, imperialne dane, także kilka informacji o naszym promie. Tutaj zrobię taką stopklatkę, żebyście mogli sobie zastopować i ewentualnie przeczytać informacje, które dotyczą tego właśnie zestawu. trzydzieści siedem elementów, więc całkiem przyzwoicie jak na magazyn LEGO. Dalej wysadzić Geonosis, czyli kolejny komiks, gry, zabawy, bitwa. Nie będziemy sobie tutaj oczywiście przystawać na tym komiksie. Kilka y, gier i zabaw. Znajdź Ewoki. Bardzo ładne, podobają mi się te y, skutery tych, tych szturmowców. Takie te klasyczne chyba są najfajniejsze. O, Asioka, Ahsoka. Tano, uzdolniona Jedi. Bardzo ładna minifigurka, tak swoją drogą. Sporo detali, dwa miecze świetlne. Jeden taki zakrzywiony, jak możecie zobaczyć, znaczy oba. Tutaj skupiłem się na jednym, a oba są wyjątkowe. Tutaj pojawiła się w takich dwóch wydaniach. I zobaczmy, jaki mamy plakat. Tu oczywiście sposób budowy naszego pojazdu. Gdy ta budowa zajmuje o wiele więcej miejsca, rezygnuje się oczywiście z jednego plakatu na rzecz, no właśnie, tej instrukcji budowy. Tu mamy Dartha Vadera. Darth Vader. Mhm. Taki, powiedzmy, że plakat nawet ciekawy. W dalszej części komiksu. Oj, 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 coś tu się posklejało. Ciężko mi to rozkleić. Szturm na Hoth. No tutaj opinie co do tego zestawu były podzielone wśród jakichś tam youtuberów, recenzentów. dwa tysiące sto czterdzieści cztery klocki. Collector's Series Ultimate oczywiście. Szturm na Hoth. Moim zdaniem zestaw bardzo dobry. Nie jest to zestaw, który składa się z jednego wielkiej, z jednej wielkiej budowli, tylko z wielu różnych elementów i według mnie jest to, jest to godne uwagi. Naprawdę duża liczba minifigurek.
Tematycznie to jest oczywiście wszystko skondensowane właśnie z tym, z tym wydarzeniem, z tą bitwą na Hoth. Tak więc no moim zdaniem ten zestaw no, zasługuje na uwagę. Zasługuje na to, żeby znalazł miejsce gdzieś tam w kolekcji, jeśli nas stać oczywiście na niego. Sam osobiście w pierwszej kolejności kupowałbym coś innego, na przykład, no nie wiem, Millennium Falcon, ewentualnie Slave One, czy tego typu jakieś duże pojazdy do eksponowania, niż takie zestawy, które eksponuje się jako czy dioramę, czy coś na zasadzie takiej, nie wiem jak to nazwać nawet. Ale przejdźmy już dalej do naszego magazynu, pracę naszych czytelników i śmigacz Flash. O, ciekawy, <laughs> wiemy o co chodzi, prawda? Ale no, uproszczenie maksymalne. Za wielu elementów tutaj chyba nie będzie ciekawych, tak na pierwszy rzut oka przynajmniej widzę, ale w zielonym kolorze będzie ładnie się odznaczał na tle innych pojazdów. Tu mamy, czy tu mamy rozwiązania? Tak. Nie widziałem chyba tego w innych magazynach LEGO, albo zupełnie o tym zapominałem. Chyba widzę to pierwszy raz tak naprawdę w magazynach. Tak więc no też, też okej. Jeśli byśmy nie dali sobie rady, no to możemy sobie zobaczyć, y, jaką, jaką zagadkę y, pominęliśmy, co, co nam umknęło. I tak wygląda y, ostatnia strona. I oczywiście kiedy pojawi się ten śmigacz? dwudziestego dziewiątego grudnia. Po zbudowaniu tych trzydziestu siedmiu elementów prom wygląda całkiem, całkiem nieźle. Detale są nawet widoczne. Zobaczycie tutaj skalę. On przykrywa całą moją rękę, więc jest, jest ok pod względem wielkości. Detale, jak możecie zobaczyć, także mniej więcej tutaj oddają to, co widzieliśmy w filmie. Silniki, jakieś działka. Także skrzydła są bardzo fajnie tutaj zaprojektowane. Dwa mocne elementy je tutaj trzymają. Możemy je oczywiście wygiąć do innego poziomu, który w filmie się nie pojawił nawet, z tego co pamiętam. Więc możemy tutaj zrobić nawet statek Kylo Rena. Taki powiedzmy troszkę upośledzony, ale niech będzie. W takiej formie to możemy odgiąć nawet do samego końca, do samego dołu. Wygląda to powiedzmy jeszcze, jeszcze dobrze, ale taki pośredni, jakby takie pośrednie ustawienie jest chyba najlepsze moim zdaniem. Przeźroczyste elementy mamy tutaj z, z dołu, więc bardzo fajne klocki w mojej ocenie. Te chwytaczki także mi się podobają, te, te właśnie ramiona i reszta elementów absolutnie według mnie Przeciętna, standardowa, więc ciężko mi to polecić dla mocerów, ale dla fanów LEGO jak najbardziej mi się zestaw ten podoba. Tak więc gdzieś tam ląduje do kolekcji. Kolorystyka, no standardowa także. Jedyne, co się mogę przyczepić, ten klocek czerwony tutaj, który jest, przypomina trochę granatowy. Na zdjęciach wygląda on bardziej na czerwony, jeśli możecie zobaczyć. Czerwony, granatowy. Tak więc to jest tylko jakaś tam moja rozbieżność, którą zauważyłem. A tak poza tym, no, jak na trzydzieści siedem elementów, wydaje mi się, magazyn jest godny uwagi i nadchodzący także będzie ciekawy. Jeśli szukacie właśnie uzupełnienia kolekcji w takiej formie, moim zdaniem warto. Pozowalność jest ok, do, klocki do wykorzystania jak najbardziej, więc zestaw polecam. Dzięki za obejrzenie recenzji, pozdrawiam i do następnego. Cześć!